Rozmowa dnia.
Profesor Piotr Kuna, pulmonolog, były dyrektor Szpitala Barlickiego, kierownik Katedry Chorób Wewnętrznych Uniwersytetu Medycznego jest moim i Państwa gościem. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
6526 czy 116? Która liczba pana bardziej niepokoi? To wczorajsze przypadki zakażenia, a druga liczba to wczorajsze przypadki, no niestety śmierci spowodowane i koronawirusem, ale także koronawirusem i chorobami współistniejącymi. Która liczba dla pana jest bardziej niepokojąca?
No bardziej niepokojąca jest liczba wzrastających liczby zakażeń wirusem SARS-CoV-2. Natomiast powiem uczciwie, to było przewidywalne i ta liczba będzie dalej rosła. Niestety, dopóki nie osiągniemy jakby odporności zbiorowej, co widać w wielu krajach świata, nie tylko w Polsce, to liczba zakażeń będzie cały czas szła w górę.
To próbuje pan powiedzieć w takim razie, że jedynie Szwecja w Europie była mądra i od początku to wiedziała i od początku w ten sposób działała skutecznie, walcząc z epidemią?
To znaczy nie tylko Szwecja, bo Szwecja jest może naszym sąsiadem przez morze, ale proszę zobaczyć takie kraje jak Singapur, Korea, Tajwan, gdzie na początku już stycznia były pierwsze przypadki. I te kraje sobie znakomicie poradziły. Jest mało zgonów, liczba zachorowań jest ograniczona, po prostu lepiej sobie radzą organizacyjnie i to wszystko.
No właśnie, to o to chciałem zapytać, dlatego pytałem o zgony, dlatego że tydzień temu udzielił pan wywiadu, dość poczytnego wywiadu dla dziennika Polska Times i zapytany właśnie o przypadki chorób śmiertelnych odpowiedział pan tak. Ja bym powiedział w ten sposób. Codziennie w Polsce umiera mniej więcej 1200 osób, z czego 400 na nowotwory, więc pytanie nie dotyczy tego, czy umarło 58 osób. Wówczas tyle umarło w jeden dzień, ale tego, jak się kształtuje śmiertelność w Polsce, począwszy od marca bieżącego roku. Spróbujmy być pragmatyczni. Z danych, które posiadam, wynika, że śmiertelność jest niższa w tym roku niż w minionych latach. Dalej pan podtrzymuje tą opinię, mimo że aż 116 było przypadków śmierci?
Znaczy, to nie jest moja opinia, to są fakty. Wczoraj się okazała publikacja w Nature, gdzie dokładnie to opisano, że Polska jest wyjątkowym krajem, ale podobnie jest w Czechach, na Słowacji, w krajach bałtyckich, gdzie liczba zgonów spadła w stosunku do lat ubiegłych, do ubiegłego roku, do sprzed 2 lat. Chcę powiedzieć, że przez 18 lat byłem dyrektorem szpitala klinicznego i zawsze w tym okresie nie mieliśmy łóżek, OJOM był pełen, a pacjenci, których musieliśmy położyć na OJOM z powodu zaostrzeń infekcyjnych, różnych chorób, musieliśmy czasami wywozić po 200-300 kilometrów z Łodzi. Więc dla mnie nie są to żadne nowe rzeczy, tylko wtedy się nic na ten temat nie mówiło, a dzisiaj to się o tym mówi.
No właśnie. Panie profesorze, czy pan sugeruje w takim razie, że trochę przesadzamy, może nie panikujemy, ale trochę przesadzamy z alarmistycznym tonem i w mediach, i także w rozmowach codziennych?
Znaczy ja rozumiem, że <clears throat> to, co mówię, może być dla niektórych kontrowersyjne, więc podkreślam, po pierwsze, wirus jest i należy za wszelką cenę chronić się przed tym wirusem, o czym też mówiłem w tym wywiadzie. Mówię również, że <clears throat> czekamy na szczepionkę i będę pierwszy, który będzie chciał się zaszczepić, jeżeli szczepionka będzie dostępna. Ale chcę także powiedzieć, że <clears throat> ten wirus nie odbiega tak naprawdę, jeśli chodzi o liczbę zakażeń, o wzrost zgonów, od tego, co się działo w latach ubiegłych i co było wywołane innymi wirusami. Wirusami grypy, paragrypy, rinowirusami, wirusami RSV. Po prostu miejsce tamtych wirusów w pewnym sensie zajął koronawirus.
To znaczy próbuje pan powiedzieć, że powyżej 100, bo teraz mamy około 100 tysięcy osób, które zmarły, to te liczby były wyższe, czy takie same w zeszłych latach w tych sezonach grypowych?
Przykładem jest grypa. To znaczy, panie redaktorze, od marca bieżącego roku, czyli to jest mniej więcej 8 miesięcy, zmarło 3000 osób. Jeżeli weźmiemy 8 miesięcy, to jest 240 dni razy 1200, to w tym samym czasie zmarło 300 tysięcy Polaków. Więc liczba zgonów u osób zakażonych koronawirusem, to osoby niekoniecznie umierają z powodu infekcji, a w zasadzie 95% albo więcej umiera z powodu po prostu zaostrzenia chorób podstawowych, takich jak nadciśnienie, zawał serca. I mówiłem o tym w wywiadzie, że jeżeli pacjent, który zachorował na grypę, trafił do szpitala, dostał zawału serca i zmarł z powodu zawału, a podkreślam, grypa zwiększa ryzyko zawału 8 razy, udaru mózgu 8 razy, to wpisywaliśmy, że umiera na zawał, nie że umiera na grypę. Tylko tyle. Dzisiaj jest również tak, że koronawirus zakaża, rozwija się wirusowe zapalenie płuc, typowe dla infekcji wirusowych, ale ten pacjent często potem ginie, bo ma udar mózgu, bo ma zawał serca, bo ma zaostrzenie niewydolności nerek, czyli inne są tak naprawdę bezpośrednie przyczyny tego zgonu, a wirus tylko zaostrza choroby współistniejące. Dlatego apeluję, że my lekarze musimy bardzo dobrze leczyć naszych chorych, opiekować się, pilnować, żeby brali leki, uzupełniać te leki, bo kluczem do sukcesu jest najważniejsze. Nie walka z wirusem. My nie mamy, znaczy nie leczenie wirusa, bo nie mamy na wirusa żadnego skutecznego leku. Zapobieganie i dobre leczenie chorób przewlekłych, żeby nie umrzeć, jak się zakazimy wirusem.
No właśnie i o tym zapobieganiu chciałbym trochę porozmawiać, dlatego że no najprawdopodobniej będziemy mieli 100 czerwonych, ponad 100 czerwonych stref, 100 powiatów będzie czerwonych w cudzysłowie, od soboty. Między innymi chociażby stolica województwa, to nieoficjalne jeszcze informacja, ale dzisiaj będziemy to na pewno wiedzieli. Czy te środki, które teraz podejmujemy, to jest dobra profilaktyka? Mówię tutaj o maskach, mówię tutaj o zachęcaniu do odkażania rąk, mówię o zachowaniu dystansu. Czy to wystarczy, żeby powstrzymać tą jesienną falę zachorowań na koronawirusa, przepraszam, zakażeń koronawirusem, zachorowań na COVID-19?
Wie pan, <clears throat> kluczem tak naprawdę są dwie różne metody walki. Można ludzi zamknąć, izolować, no tak się stało w Chinach. Tylko proszę pamiętać, że Wuhan to w skali chińskiej to jest miasto wielkości Częstochowy. Gdybyśmy mieli otoczyć kordonem sanitarnym Częstochowa, a cała Polska by działała, to by nikt nawet specjalnie tego nie zauważył. Więc Polska jest krajem w innej skali i my musimy wyznaczać te czerwone strefy i uważam, że jest to w tej chwili jedyne optymalne, rozsądne działanie. Natomiast te zasady, o których się mówi, mycie rąk, noszenie maseczek, przy czym ja podkreślam, powinny być to maseczki medyczne, certyfikowane, które działają, noszenie okularów, o czym się mało mówi, albo tych przyłbic, to też ważne, bo to też chroni, dystans socjalny plus dbanie o własne zdrowie, ja to podkreślam, dbanie o własne zdrowie i leczenie się z powodu tych chorób, których mamy. Ja dam bardzo prosty przykład, to jest przykład naukowy. Jest praca, która pokazuje, są przyjmowani z COVID-em, czyli już z chorobą COVID, a nie zakażeniem, <clears throat> pacjenci do szpitala chorzy na nadciśnienie. Część się leczy, bierze leki, część nie dostaje leków. Ci, co nie dostają leków, liczba zgonów 3 razy większa. Ci, co dostają leki, liczba zgonów 3 razy mniejsza. I to nie chodzi tylko o leczenie w trakcie infekcji. To chodzi o leczenie przed infekcją i w trakcie infekcji. Ja to podkreślam.
Panie profesorze, krótko, bo czas na antenie nam się kończy krótko. Czy pan byłby zwolennikiem wprowadzenia tak zwanego lockdownu, czyli zamknięcia gospodarki? Jednym zdaniem, bo musimy za chwilę kończyć.
Absolutnie nie, dlatego że w dłuższej perspektywie to przynosi dużo więcej szkód niż korzyści.
I za chwilę dokończymy tą rozmowę także o lockdownie, ale także o wydolności służby zdrowia, ale na stronie radiolodz.pl, także na stronie telewizji Łódź. Tam serdecznie zapraszamy. Słuchaczom radia dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
I wracamy do rozmowy. Przypomnę, moim i Państwa gościem jest profesor Piotr Kuna, pulmonolog, były dyrektor Szpitala Barlickiego, także kierownik Katedry Chorób Wewnętrznych Uniwersytetu Medycznego. Wspomnieliśmy o zamknięciu gospodarki, bo coraz częściej o tym się wspomina. Między innymi dlatego, że na taki ruch no, trochę mniej radykalny niż w marcu czy w kwietniu zdecydowały się Czechy. Teraz słyszymy także, że Holandia no, blisko właśnie takiego stanu jest. Tam zamykane są restauracje, także szkoły. No właśnie, panie profesorze, czy w szkołach dochodzi do zakażeń wirusem? Czy to jest ten punkt, gdzie ten wirus się transmituje? Słyszymy od jakiegoś czasu apele, żeby przenieść naukę do sieci. Pan by na taki ruch się zdecydował?
Nie. Dlatego, że twarde dane opublikowane dotyczące chociażby krajów skandynawskich, takich jak Norwegia, gdzie otworzono szkoły, uniwersytety i pozwolono dzieciom korzystać już w maju, nie odnotowała wzrostu liczby zakażeń wirusem SARS-CoV-2. I bardzo proszę, żeby odróżnić liczbę zakażeń, czyli tych, którzy mają dodatni wynik, od liczby chorych, bo liczba chorych jest 10 razy mniejsza od tych, która o której się podaje, że jest to liczba zakażeń. To jest mylone, ludzie tego nie rozumieją. 6300 czy 400 nie oznacza, że tyle ludzi choruje. Oznacza tylko, że u tylu osób wykryto wirusa. Ale ilu z nich wymaga pomocy medycznej, ilu z nich musi trafić do szpitala, to jest zupełnie co innego i o tym się nie mówi na razie.
No tak, ale widzimy, panie profesorze, jednak, że ten wzrost osób, które wymagają hospitalizacji jest. Ja już nie wspomnę tutaj o chociażby Małopolsce. Możemy porównać się, możemy powiedzieć o przykładzie województwa łódzkiego, gdzie tych zakażeń co prawda jest mniej, chociaż wczoraj padł rekord ponad 400 osób, u których wykryto wirusa, no ale połowa łóżek, które są przygotowane dla pacjentów właśnie chorych na COVID-19 jest zajęta. W związku z tym ta liczba osób, które wymagają hospitalizacji, również wzrasta.
Ale panie redaktorze, Polska ma jedną z największych liczb łóżek szpitalnych na 10 tysięcy mieszkańców w Europie. I oświadczam panu, że to jest tylko kwestia zmiany pewnych zasad i organizacji. My natychmiast możemy zwiększyć liczbę łóżek dostępnych dla pacjentów z COVID, obecnie z 1000 około 800 do 10 tysięcy. To jest ruch, który można wykonać w tydzień czasu przy dobrej organizacji i myślę, że jesteśmy do tego zdolni, więc ja na przykład nie obawiam się o to, że zabraknie łóżek. Ja w ogóle uważam, że pacjenci nie powinni być leczeni w szpitalu. Tylko i wyłącznie ci chorzy, którzy mają niewydolność oddechową lub inne chorobowości, które ulegają zaostrzeniu pod wpływem wirusów.
Ci, którzy przychodzą w takich objawach jak zwykła grypa, powinni zostać po prostu w domu i leczyć się w domu?
Natomiast to nie jest tak, że absolutnie tak. Powinni zostać w domu, leczyć się w domu, izolować przynajmniej te 10 dni i po tym okresie tak naprawdę oni już nie będą zakażać. Proszę zobaczyć w Europie.
No tak, ale to powinno być chyba pod opieką lekarza, ale tutaj też znowu jest problem, dlatego że i słuchacze alarmują i czytamy także w mediach, że jest problem chociażby z umówieniem się na teleporadę. Czasami nawet trzeba czekać na teleporadę tydzień albo przynajmniej kilka dni. To chyba stanowczo za dużo.
Znaczy, panie redaktorze, my staramy się, lekarze, naprawdę pracować i podkreślam, chcemy pracować.
Ale tutaj nikt nie ma pretensji oczywiście do lekarzy.
Natomiast mamy
Za lekarzy zastanawiam się po prostu, czy system jest wydolny.
Nie, ja chcę powiedzieć. Mamy narzucane pewne rozwiązania systemowe. One nie zawsze są odgórnie, czyli z Ministerstwa Zdrowia. One często są jakby we wewnętrznych różnych jednostkach, szpitalach, poradniach, które faktycznie utrudniają kontakt pacjentów z lekarzami. Ja uważam, że to jest do poprawienia, ponieważ pacjent powinien uzyskać pomoc maksymalnie, ale są również inne rozwiązania. Ja między innymi współpracuję z firmą Dimedic, no muszę to powiedzieć, gdzie za darmo, podkreślam za darmo, każdy może zadzwonić i natychmiast uzyskać poradę lekarską, zwolnienie, receptę, wszystko.
Ale na skierowanie już pewnie nie dostanie, dlatego że skierowanie na test pewnie już nie dostanie, dlatego że no to wymaga umowy z Narodowym Funduszem Zdrowia i te skierowania mogą...
Łącznie z... Również dostanie.
To jest normalna poradnia, która jest legalna, działa w ramach, że tak powiem, obowiązującego prawa. Więc proszę Państwa, są takie rozwiązania, tylko pacjenci o tym po prostu nie wiedzą. Ja wiem i dlatego wiem, że system działa, jeśli tylko mamy wiedzę. Ja myślę, że brakuje tej wiedzy, bo ludzie często się ekscytują tym, że jest 6 tysięcy zachorowań, a na przykład nie próbują się zorientować, a co ja mam zrobić, jeżeli mnie to trafi. I to jest taka rzecz, która... Lekarze rodzinni, jest 20 tysięcy lekarzy rodzinnych w Polsce. Mamy 6 tysięcy zachorowań, czyli mamy jedno zachorowanie na 3 lekarzy rodzinnych. Natomiast to są ogniska. Jeżeli trafi się ognisko w danym rejonie, to rzeczywiście ten lekarz sobie nie daje rady i on powinien otrzymać wsparcie od wojewody, od urzędu wojewódzkiego. No niestety ci lekarze nie mają tego wsparcia i tu są problemy. Organizacja, jeszcze raz organizacja.
Panie profesorze, to jeszcze zapytam na koniec o dzisiejsze obostrzenie, które wchodzi w życie. Między godziną 10 a 12 seniorzy będą mogli zrobić zakupy. Tylko oni. Wprowadzane są godziny dla seniorów ponownie. Czy to jest dobre rozwiązanie? Czy kluczowym także jest chronienie najstarszych seniorów, tych, którzy no, chyba są narażeni najbardziej właśnie na konsekwencje spowodowane zakażeniem, czy też później zachorowaniem?
Znaczy, panie redaktorze, w Polsce jest tak. Osoby po 60 roku życia, 70% ma co najmniej 3 choroby przewlekłe. To nie jest to, że ktoś jest seniorem, tylko dlatego, że seniorzy są schorowani w Polsce. I o to chodzi. I oświadczam, należy chronić ludzi schorowanych bez względu na wiek. Uważam, że te godziny są bardzo dobre. Ja bym nawet rozszerzył ten jakby 10, 12 nie tylko dla seniorów, ale dla wielu chorych z chorobami przewlekłymi. Natomiast apeluję do seniorów, żeby nie robili zakupów w innych godzinach, żeby nosili maseczki i uwaga, niech chodzą na spacery, niech idą do lasu, niech idą do parku, niech nie używają autobusów, tramwajów, starają się chodzić, a na pewno w ten sposób ochronią się przed zakażeniem.
W takim razie apelujemy do seniorów właśnie o to. Bardzo dziękuję. Moim i Państwa gościem był profesor Piotr Kuna, pulmonolog, kierownik Katedry Chorób Wewnętrznych Uniwersytetu Medycznego. Bardzo dziękuję, panie profesorze.
Ja również bardzo dziękuję. Do widzenia Państwu i życzę dużo zdrowia.
Rozmowa dnia.